Kto z was miewa problemy z tym sformułowaniem Jezus Chrystus, Król Wszechświata? Ja pierwszy się zgłoszę. Miewam, nie z samą akceptacją tego tytułu, bo jak najbardziej jest on adekwatny do tej osoby, o której mówimy. Jak najbardziej przynależy się Jezusowi Chrystusowi. Jeśli miewam jakieś problemy, to tylko z interpretacją tego słowa. Niestety, jak każde inne słowo możemy znieprawić, tak i to słowo król często nieprawimy. Im bardziej nasiąkamy tą rzeczywistością świata, odważę się tu powiedzieć nawet tak laickiego, na wskroś laickiego, tym bardziej potem mamy problemy, trudności, pewne niedomagania związane z tym, jak wyrazić to, co jest Boże, bo nie mamy innego języka. I kiedy nawet posługujemy się tym słowem król, czy monarcha, czy bazyleus, gdybyśmy to wzięli z języka greckiego, to zawsze będzie ten problem takiego obrazu, który za tym idzie. Nawet gdy weźmiemy dzisiaj to pierwsze czytanie, które pokazuje nam wybór Dawida na króla, to gdzieś tam w tle może się pojawić ten obraz Dawida i Batszeby, a więc zamordowanego Uriasza Chetyty. Już mamy skazę na tym królowaniu. Już nie mówię o tych wszystkich perypetiach dworu korony brytyjskiej, które żywo komentujemy i niemalże uczestniczymy w tych rzeczach. I możemy mieć właśnie pewne takie problemy interpretacyjne. Jak to mam zrozumieć? A mimo to z ufnością codziennie modlić się, przyjdź królestwo Twoje. Tym bardziej więc potrzebujemy tego święta, tej uroczystości, jako swego rodzaju zaproszenia, zachęty do tego, by znowu pochylić się nad Słowem Bożym, aby na nowo jakby oczyścić w sobie ten obraz, który Bóg chce nam przekazać. Właśnie ten obraz Jego, Jego królowania, a nie ten obraz, który chcielibyśmy narzucić Mu, czy nałożyć na Niego. Tego naszego pojęcia, jakim dzisiaj jest lub kiedykolwiek wcześniej było królowanie ludzkie. I kiedy patrzymy na dzisiejszą liturgię słowa, kiedy rozważamy te czytania, to mamy takie pewne napięcie pomiędzy właśnie tym, co jest pewnym dominium, pewnym miejscem, czasem, przestrzenią, zwał jak zwał, panowania Jezusa, To jest Jego władztwo. Należy Mu się z istoty rzeczy, bo jest Bogiem Wszechmogącym, najwyższym Panem. I On to ma. Ale z drugiej strony liturgia słowa, która nam dzisiaj przedstawia choćby to, co mówi nam Ewangelia o tym ubogim, biednym, skazanym nieszczęśniku, który prosi: wprowadź mnie do swojego królestwa. On dopiero będzie w tym królestwie. Ja jestem z parafii franciszkańskiej Katowic-Panewnik i zawsze miałem kontakt ze świętym Franciszkiem, z postacią i zawsze mnie urzekały obrazy z jego życia. I wśród tych wielu różnych obrazów jest taki piękny obraz, jak święty Franciszek na samym początku swojego powołania zrzekł się przed biskupem Asyża wszystkiego, co miał, całego swojego dziedzictwa kupieckiego. Również wyrzekł się, zdjął z siebie szaty, które miał od swojego ojca Piotra Bernardone i mówi: teraz chcę być synem tego jednego Ojca w niebie. Chcę swobodnie mówić Ojcze nasz. I wychodzi z miasta i, jak mówią przekazy, krzyczy: jestem heroldem wielkiego króla. To jest właśnie ten moment, kiedy on wybiera Chrystusa na swojego króla. Co więcej, za to, co mówi, spotyka go szykana w postaci zbójców, którzy wyśmiewając go, pobili go, wrzucili go w zaspę, ale on z tego nie rezygnuje. Jestem heroldem wielkiego króla. Czy to nie powinno być takie wezwanie, które nosimy na naszych sztandarach, na naszych ustach? Chwalimy się tym, jestem heroldem wielkiego króla. To powinna być pewnego rodzaju konsekwencja tych słów, które chyba codziennie wypowiadamy, rozpoczynając modlitwę Ojcze Nasz i wiodąc ją ku jej końcowi. Przyjdź królestwo Twoje. To ja jestem Twoim heroldem, Panie. I zauważmy, kiedy idziemy śladem dzisiejszej Ewangelii, kiedy poszlibyśmy jeszcze dodatkowo śladem świętego Franciszka, to zobaczymy, że tak naprawdę za wiele nie potrzebujemy, aby znaleźć się w tym królestwie. Nie potrzebujemy bogactwa, nie potrzebujemy splendorów, nie potrzebujemy, jak to się mówi, pleców, znajomości. Możemy być biedni, a jednocześnie iść ku temu królestwu, osiągać to królestwo takim swoim krokiem. Tylko musimy zawsze sięgnąć po Słowo Boże, które chce nam na nowo pokazać ten obraz Jego królowania. Nie jakiegokolwiek królowania, nie jakiejkolwiek władzy, panowania, ale właśnie tego, co nam proponuje w swoim Królestwie Jezus Chrystus. To jest to królestwo miłosierdzia, to jest to królestwo braterstwa, to jest to królestwo łaski, miłości. Przy czym za każdym razem, kiedy wypowiadamy te poszczególne słowa, znowu musimy sięgać do Słowa Bożego, zobaczyć, co one tak naprawdę znaczą, a nie co chcielibyśmy im nadać jako znaczenie, bo te słowa również możemy znieprawić. Rewolucja francuska tak się obnosiła z wolnością, równością, z braterstwem, a to oznaczało szafot dla tych, którzy myślą inaczej. Chcemy pokłonić się Słowu Bożemu i skłonić się, aby je czytać, aby je rozważać. Co Bóg sam o sobie mówi, co Bóg wkłada jako treść w te słowa, które my wypowiadamy jako słowa naszej modlitwy. To jest zadanie, które stoi przed nami już od teraz. Do tego jesteśmy zaproszeni właśnie tą uroczystością Chrystusa Króla Wszechświata. Amen.